Gościem portalu myPiS.pl jest pan poseł Grzegorz Tobiszowski, Prawo i Sprawiedliwość. Panie pośle, od niedawna mam nową panią prezes Kompanii Węglowej. Jak pan skomentuje, panią prezes, ten wybór i ogólnie sytuację w kompanii?
No należy życzyć pani prezes sukcesu, bowiem Prawo i Sprawiedliwość dobrze życzy branży górniczej, a więc to jest jakby kwestia pierwsza zasadnicza. Natomiast co do powołania pani prezes obecnej na to stanowisko, mieliśmy taki okres przeciągania się w rozstrzygnięciu decyzji związanej z konkursem na prezesa Kompanii Węglowej. Było to związane z decyzją pana premiera, a właściwie brakiem decyzji przez pewien okres czasu, bowiem jak wiemy, pani prezes, dzisiaj prezes Łobodzińska, wcześniej była wiceministrem w Ministerstwie Gospodarki, gdzie nadzorowała bezpośrednio kwestie branży górniczej, nadzorowała realizację strategii dla górnictwa. I to sprawiło, że wysocy urzędnicy państwowi przez rok mają karencję, a więc nie mogą obejmować na podstawie najnowszych przepisów, które sama Platforma wprowadziła w tej kadencji, obejmować funkcji menadżerskich, kiedy nadzorowali tą branżą z pozycji ministerialnej wysokiego urzędnika państwowego. I ten przepis literalnie dotyczy pani wiceminister Łobodzińskiej i stąd przeciągała się decyzja, bowiem jest klauzula w tej ustawie, że w drodze wyjątku pan premier może ten okres karencji skrócić. No i bez tej decyzji, skrócenia tego okresu karencji, nie obejmowania funkcji menadżerskich w branży sektora górniczego, no pani minister nie mogła zostać powołana na tą funkcję, pomimo tego, że w konkursie, który, taka ciekawostka, sama nadzorowała ten konkurs w Kompanii Węglowej, bowiem jako wiceminister miała wpływ na powołanie przedstawicieli Rady Nadzorczej, a jak wiemy, przedstawiciele w Radzie Nadzorczej no są to też pracownicy Ministerstwa Gospodarki, podlegli bezpośrednio jeszcze wtedy pani minister, a więc czekała pani minister na decyzję pana premiera Tuska, który wydaje się tą decyzją trochę szachował pana premiera Pawlaka, bowiem pewnie wszyscyśmy słyszeli, iż pan premier Pawlak nie był skłonny zgodzić się na wypuszczenie pakietu akcji na giełdę z Jastrzębskiej Spółki Węglowej w momencie, kiedy wystąpiły w Jastrzębskiej Spółce Węglowej kwestie protestów związkowych. Pan premier Pawlak podzielał nasze zdanie Prawa i Sprawiedliwości, iż dzisiaj Jastrzębska Spółka nie potrzebuje dokapitalizowania z środków pozyskanych przez giełdę, bowiem ma środki na koncie ze sprzedaży węgla koksującego i te środki wystarczyłyby na zainwestowanie w Jastrzębskiej Spółce Węglowej i przeprowadzenie tych inwestycji, które są potrzebne. Natomiast wiemy, że Ministerstwo Skarbu tą decyzją chce Dziurę budżetową załatać, pozyskując środki z giełdy, z akcji na giełdy Jastrzębskiej Spółki Węglowej. No i pojawiła się sytuacja patowa. Bez decyzji ministra gospodarki, który tutaj reprezentuje właściciela, jeśli chodzi o zwołanie walnego i podjęcie decyzji o wypuszczeniu pakietu akcji na giełdę, nie można było przeprowadzić tej procedury i tego pomysłu przez rząd. No stąd wydawało się, że premier Pawlak, premier Tusk, wykorzystując tą sytuację konkursu Kompanii Węglowej, miał również pewne oddziaływanie na premiera Pawlaka, bowiem zmiana zdania w tej materii pana premiera Pawlaka, dającego przyzwolenie, że nastąpiły cząstkowe porozumienia, częściowe porozumienia ze związkami zawodowymi, wyraził zgodę, że takie przekształcenie, prywatyzacja może nastąpić przez giełdę. No i za parę dni mieliśmy decyzję pana premiera Tuska, iż pani wiceminister Łobodzińska zostaje mianowana prezesem kompanii, definitywnie rozstrzygając konkurs na to stanowisko, który przecież przez parę miesięcy był w zawieszeniu. A więc puentując, jeszcze raz powtórzę, życzymy sukcesu pani Łobodzińskiej, bo życzymy dobrze sektorowi górnictwa węgla kamiennego. Kompania stoi przed dużymi wyzwaniami. Związane to jest między innymi z inwestycjami, które są potrzebne w kompanii węglowej, jak również rozstrzygnięcia związane z takimi programami naprawczymi jak kopalnia Halemba. Bowiem pamiętamy, że mówiono również o likwidacji tej kopalni. Bogu dzięki, na razie realizowany jest program naprawczy. Myślę i będziemy wspierać również ten zarząd kompanii, aby w tych decyzjach była kompania węglowa i zarząd skuteczny.
Dziękuję serdecznie. O sytuacji w tym jednym z najważniejszych sektorów Polski, pan Grzegorz Tobiszowski, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję.